Ostatnie zdjęcia, drodzy Państwo, które były na tym filmie, wprowadziły nas niejako w przyszłość i o tej przyszłości teraz będziemy mówić, bo teraz będzie bardzo ważna część, bardzo ważna uroczystość, która też jest w jakiś sposób memu sercu bliska, bo e, przyszło mi również wielokrotnie pokazywać takie wydarzenie na antenie naszej telewizji polskiej, kiedy to młodzi em, adepci tej sztuki prowadzenia tych ciężkich maszyn, młodzi maszyniści i maszynistki również, odbierali swoje dyplomy, swoje dyplomy zaświadczenia ukończenia kursu maszynisty i takie symboliczne nastawniki. I nasze kamery też również to pokazywały, więc tym bardziej jest mi bardzo miło, że mogę w tym wydarzeniu uczestnicy, uczestniczyć. Drodzy Państwo, to jest doskonała okazja, te stupięćdziesięciolecie, aby wręczyć te dyplomy, aby wręczyć te nastawniki właśnie tym wszystkim, którzy rozpoczynają swoją e, wspaniałą przygodę z koleją. A o wręczenie tych świadectw i tych symbolicznych nastawników e, proszę panią Elżbietę Załuską, dyrektora Warmińsko-Mazurskiego Zakładu POLREGIO w Olsztynie oraz pana Leszka Miętka, prezydenta Związku Zawodowego Maszynistów Kolejowych w Polsce. Zapraszam na scenę.
Dzień dobry, takie małe sprostowanie. Pan prezydent Miętek niestety nie, mo- nie może z nami uczestniczyć, ale z nami jest Sławomir Centkowski, członek Rady Nadzorczej, przedstawiciel pracowników w naszej spółce. Panie Sławomirze, zapraszam serdecznie. A jak
Witamy serdecznie. Dzień dobry.
jestem przy mikrofonie, to chcę powiedzieć właśnie, uzupełniając wypowiedź kolegi, że tradycją jest w naszym zakładzie, że na zakończenie kursu na świadectwo maszynisty organizujemy spotkanie, podziękowanie dla kadry, która tutaj chylę czoła do wszystkich instruktorów maszynistów, którzy uczestniczyli w procesie kształ- kształcenia i egzaminowania ich, naszych maszynistów. No i poprosimy na scenę tutaj naszych adeptów, tak jak kolega powiedział. Chcę powiedzieć, że szkolenie maszynistów w naszym zakładzie rozpoczęliśmy od dwa tysiące szesnastego roku. Wyszkoliliśmy już pięćdziesiąt jeden maszynistów. To pokrywa nam zapotrzebowanie na maszynistów, bo wiadomo, zmiana pokoleniowa, odchodzą pracownicy na emeryturę, a ci maszyniści to tylko ten symbol jest, bo tak jak przedmówcy powiedzieli, nasi pra- y, przyszłość kolei to, jest, to są przede wszystkim pracownicy. Pracownicy wykwalifikowani, o wysokich kwalifikacjach.
Mamy nowoczesne pojazdy. Jeżeli chodzi o polskie linie kolejowe, również tam jest, są wymagani, są potrzeby na inżynierów i nie tylko, prawda? Także nasz maszynista to jest ten symboliczny dzisiaj pracownik, który, bez którego kolej nie istnieje, bo najważniejsi w każdym procesie i w procesie przewozowym są pracownicy. Także bardzo serdecznie zapraszam.
Drodzy Państwo, teraz wyczytam nazwiska tych osób, które e, za chwilę wejdą na scenę. Bardzo proszę, aby one, te osoby weszły wszystkie razem. Te osoby, które otrzymają te świadectwa i symboliczne nastawniki, to Piotr Powałowski, Robert Powichrowski, tak, można bić brawa, Jacek Kokoszka i tu uwaga, drodzy Państwo, Robert Lewandowski. Nie wiem, jak to zrobił, że przyleciał z Kataru odebrać nastawnik. Arkadiusz Szostek, Mariusz Morawski, Marek Nałęcz, Marcin Standarski, Emil Stawicki, Radosław Ziółkowski, Mariusz Pokojski. Gorące brawa, zapraszamy całą grupę.
Żegnamy naszego duszpasterza, księże Tomaszu. No, szczęść Boże, do widzenia.
Szczęść Boże, żegnamy. Do zobaczenia. Do zobaczenia, dziękuję.
No i teraz jak ja się połapię? <laughs> Tak, bardzo proszę tutaj koleżankę o pomoc, dobrze? I będziemy czytać. Proszę. Może będziesz odczytywała ty. Oczywiście. Okularów nie wzięłam.
Pan Piotr Jan Powałowski.
Gorące brawa, drodzy Państwo. Pan Piotr Powałowski odbiera swoje świadectwo i symboliczny nastawnik.
Dziękuję bardzo. Może tutaj będzie pan przechodził, to tak będzie sprawnie.
Pan Robert Powichrowski.
Brawa dla pana Roberta, gratulujemy.
Proszę Państwa, dla każdego maszynisty życzymy zielonego.
Pan Jacek Kokoszka.
Dziękuję panu serdecznie. Zielonego.
Pan Robert Lewandowski.
Brawo.
Pan Robert Lewandowski.
Pan Arkadiusz Szostek.
Proszę Państwa, żebyście Państwo słyszeli komentarz tutaj pana Sławka.
Pan Mariusz Morawski.
Zapraszamy tutaj do, do tyłu.
Pan Marek Nałęcz. Pan Marcin Standarski. Pan Emil Stawicki. Pan Radosław Ziółkowski. Oraz pan Mariusz Pokojski.
Teraz poproszę o zabranie głosu pana Sławka Centkowskiego, Sławomira Centkowskiego, członka Rady Nadzorczej spółki POLREGIO.
Bardzo dziękuję pani dyrektor. Szanowni zaproszeni goście, szanowni państwo. Tak troszeczkę zainspirowany obecnością tutaj pozwolę sobie powiedzieć tak. Człowiek jest bogatą istotą, bo wystarczy, że podniesie głowę do góry, jest, uruchamiając swoją wyobraźnię, jest w stanie podróżować tysiące kilometrów poprzez planety, galaktyki. Na Ziemi musimy podróżować pociągiem i od tego tutaj jesteśmy. Kolej to piękno zakute w stal, kolej to właśnie ludzie, kolej to rozwój i przyszłość. Mieliśmy namacalne dowody tego, że gdyby nie ta kolej, to myślę, że ten piękny Olsztyn byłby dziś inny, uboższy, skromniejszy. Szanowni Państwo, w tej historii mam też swój drobny pyłek. Jako maszynista przyjeżdżałem bardzo często do Olsztyna. E, uważam, że trasa toruńsko-olsztyńska jest chyba jedną z najpiękniejszych, jaką można sobie wyobrazić. Te rzeźby, które widzi się po drodze, to są rzeczy niepowtarzalne. Ja swoim kolegom, przyjaciołom, maszynistom życzę, żeby doznawali tego piękna każdego dnia, żeby powracali Do domu bez smutku i trosk, żeby było tyle wyjazdów, ile powrotów i żeby czerpali to piękno z tego zawodu, bo ten zawód jest piękny, trudny, ale wypowiem to słowo, które jeszcze dziś nie padło. Szanowni Państwo, my idziemy do służby, my służymy, służymy ludziom, służy, służymy zakładowi, służymy krajowi. I tą służbę od wielu lat pełnimy. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Drodzy Państwo, tutaj była propozycja od y, fotografa, żeby zrobić jakieś pamiątkowe zdjęcie, ale może nie wiem, czy, czy nie na zewnątrz, bo tu się chyba nie pomieścimy.
Ale może z państwem instruktorami też również.
To większa grupa na scenie, ja nie wiem, czy się zmieści po prostu.
To znaczy, może... Ja przepraszam, może sesję zdjęciową zrobimy po całym wydarzeniu, dobrze? Tak, żeby porządek był. A teraz dziękujemy panom bardzo.
Dziękuję bardzo. I będziemy jeszcze, drodzy Państwo, wręczać e, nastawniki e, tutaj wyjątkowym naszym gościom. Zapraszam na scenę pana wojewodę. Musiał wyjść. Dobrze. E, pana wicemarszałka, pana prezydenta Olsztyna również, pana prezesa Artura Martyniuka, pana, pan Arkadiusz Gnoza również jest proszony do nas i pan prezes Wałdowski.
Pan Krzysztof Wałdowski, dyrektor Polskich Linii Kolejowych, wręczy dla naszych gości symboliczne pamiątki. Natomiast pana Sławka, Sławomira Centkowskiego poprosimy o wręczenie symbolicznych nastawników. Bardzo proszę, panie prezydencie, czy pan prezydent miasta Olsztyna jeszcze nie został poproszony? Tak? Był wymieniony, przepraszam, to panie prezydencie, to jest uwiecznienie tej, tak, pan wojewoda jest nieobecny. Tak, już.
Panie Marszałku, ten nastawnik żeby był symbolem tej kolei, która będzie się rozwijała i pomagała Olsztynowi.
Panie marszałku, to już drugi pan.
Panie prezydencie, myślę, że